Cześć, witam wszystkich. Dawno nie było żadnego filmiku, ale czas pochwalić się efektem pracy, więc prezentuję. A więc tak wygląda końcowy finał prac nad WSK-ą. WSK-ą jak śpiewy po rosie. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo wieje troszeczkę wiaterku, ale udało się wszystko zrobić, skończyć całą renowację. Aczkolwiek dosyć dawno nie mogłem się jakoś zebrać, żeby nagrać ten film i pochwalić się efektami. Ale w każdym bądź razie WSK jest ukończona, zarejestrowana, ubezpieczona z przeglądem, jeździ. Nie będę za dużo opowiadał, po prostu chcę pokazać, jak wyszedł efekt końcowy. Więc po kolei. Licznik po regeneracji z oryginalnym przebiegiem. Czyli oryginalny. Przebieg był taki zostawiony, jaki był w momencie zakupu. Stacyjka współczesna. Ramka oryginał, chromowana. Klosz oryginał, zregenerowany odbłyśnik. Elementy aluminiowe po aquablastingu, jak wspominałem na wcześniejszych filmach. Manetki, uchwyty, rączki, jak zwał, rolgaz oryginał. Linki współczesne, niezłej jakości. Do WS-ki polecam linkę od Rometa z regulacją, bo jest dłuższa, lepiej się ją montuje. Korek oryginalny. Brama krakowska, tak zwana kedra na bak oryginalna. Gumeczki na bak oryginalne. Kranik jakiś tam zapasów, ale też oryginał, żaden Chińczyk, wymienione rurki, wyczyszczony, wydmuchany. Lagi pochromowane, w przodzie wymienione simeringi, amortyzatory, które były znośne. Szparuneczki malowane ręcznie. Ten emblemacik jest współczesny. Ten też jest współczesny, aczkolwiek jest oryginalna jeszcze guma, która się zachowała.
Tabliczka znamionowa współczesna z zabitymi numerami. Patent z polem numerowym zaklejony taśmą do proszku, ponieważ proszek wszystko zawala i potem cokolwiek słabo widać. Koła obręcze oryginalne, piasty przetoczone, szprychy współczesne. Opony Mitas, dętki Van Ruber, o ile pamiętam. Z tyłu wygląda to tak samo, jeżeli chodzi o koła. Klosz lampy oryginał, chlapacz współczesny z logiem WSK. Uchwyciki jak w oryginale. Również tutaj. Nie wiem, jak to było dokładnie w którym miejscu w oryginale, ale tak było, jak ją kupiłem, więc sobie tak zostawiłem. Amortyzatory tylnie, tak jak też mówiłem, po regeneracji, szklanki chromowane, sprężyna chromowana, wydech, tłumnik Hartmann, kolanko oryginał, ponieważ te współczesne zamienniki nie posiadają, nie wiem, czy będzie to widać, tutaj tego zgięcia w tym miejscu. Kolanko tu sobie idzie, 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 idzie i powinno skręcić stronę motoru. Współczesne zamienniki tego nie mają i ten tłumik brzydko odstaje. U mnie jest to zrobione. Dekle boczne Aquablastic, tak jak wtedy mówiłem. Głowica wyszkiełkowana, cylinder współczesny zamiennik. Najlepszy na rynku, co obecnie jest. Tu emblemat i gumka współczesne. Gaźnik oryginalny G20, zapłon, instalacja oryginał, kabelki, fajeczki, pokrętełka od boczków też oryginalne, siedzenie, blacha oryginalne, pokrowiec i wypełnienie gąbka pianka współczesna. Bardzo fajne, bardzo twarde, elegancko, fajnie się siedzi.